W jaki sposób skutecznie poświęcać czas każdemu dziecku w żłobku? No bo jednak są to liczne grupy, tak? Zdarza się tak, że jest 15 dzieci, zdarza się tak, że jest 20 dzieci. Na 8 dzieci trafia jeden opiekun. Są takie placówki, gdzie jest 2 opiekunów, ale jak mamy poświęcić każdemu dziecku czas? Jak to zorganizować?
Ja zawsze namawiam do takiej metody, którą stosuje się w chodzeniu po górach. Idziemy tak szybko, jak idzie ostatni. Więc tutaj też trzeba umieć znaleźć i dostrzec dziecko, które ma jakieś deficyty. I to, ja nie mówię tutaj o jakichś takich poważnych problemach rozwojowych, ja mówię w ogóle o takich deficytach, że jakby nie dobiega do grupy, jest najsłabsze. I ono może być najsłabsze przez chwilę tylko, bo przecież dzieci się rosną, dojrzewają, uczą się, ale najsłabsze na poziomie emocjonalnym, na poziomie poznawczym, na poziomie ruchowym, na poziomie społecznym. Czasami to jest jedno dziecko, które ma te wszystkie deficyty, a czasami to jest kilkoro dzieci, które są najsłabsze. I jakby te dzieci powinny być pod naszą szczególną opieką. To znaczy trzeba tak pracować z dziećmi w grupie, żeby one też miały szansę odnieść sukces, być pochwalone, dostać swoje głaski.
Żeby nie były w cieniu, tak?
Tak, żeby nie miały takiego poczucia, że zawsze są najsłabsze, bo są najsłabsze z jakiegoś powodu. No bo takie są jako konstytucja ludzka. Więc, że czegoś nie umieją, no to zawsze Staś nie umie. Nie, Staś też musi dostać swoją nagrodę, że Kasia czegoś, nie wiem, nie potrafi podskoczyć tak szybko, czy zrobić, złapać piłki jak inne dzieci, to trzeba znaleźć takie ćwiczenie, żeby Kasi też było łatwiej. To jest jedna zasada. Druga zasada jest taka, żeby tak organizować zajęcia i takimi metodami pracować, żeby one angażowały jak największą grupę dzieci. To znaczy, żeby to były zajęcia demokratyczne dla wszystkich, czyli żeby się maksymalnie dużej ilości dzieci podobały. Oczywiście również pracując indywidualnie. I dam taki przykład, jeden z moich ulubionych z przedszkola, kiedy pani dała wszystkim dzieciom, przepraszam, ze żłobka, dała wszystkim dzieciom karteczki do kolorowania, a jeden się zbuntował, bo on nie chce kolorować misia. A pani dała wszystkim misie. Dajmy dzieciom różne rzeczy do kolorowania, niech one sobie to wybiorą, bo zadaniem jest kolorowanie. Więc jakby też myślmy o tym, że dzieci się różnią od siebie, że są dzieci, które pewne rzeczy lubią, a pewnych rzeczy nie lubią. I też zwracajmy uwagę na te różnice indywidualne i nie musimy tych wszystkich dzieci ciosać pod jedną miarkę, żeby one były wszystkie takie same, no bo jedne lubią śpiewać, inne lubią tańczyć. Mówimy, polecam bardzo uwadze Państwa teorię inteligencji wielorakich, żeby się przyjrzeć temu, że są dzieci śpiewające, mówiące, skaczące, przeliczające, ale też są takie dzieci, to jest brzydkie określenie, ale trochę się tak mówi, taki stary malutki, taki filozof. I on po prostu jest taki właśnie spokojny i taki nie bardzo się angażuje w zabawy ruchowe czy w zabawy plastyczne.
Zabawy ruchowe.
On raczej tu kombinuje, mu w głowie tam się te kropki łączą i to też jest dziecko, które ma określone potrzeby.
Więc dostrzeżmy nasze dzieci, zróbmy sobie skoroszyt z naszymi dziećmi, z ich mocnymi stronami, ze słabymi stronami, z sukcesami, które mają i z rzeczami, nad którymi musimy pracować. I na pewno zobaczymy je wszystkie.